Witam serdecznie. Czy do nagrywania ścieżek dźwiękowych używacie darmowej aplikacji Audacity? Bo ja czasem tak. Ten program pozwala nam nagrywać ścieżki dźwiękowe, jak również poddawać je edycji. Posiada wiele narzędzi stworzonych do tego celu. Po nagraniu i edycji możemy przygotować gotową ścieżkę dźwiękową z audio i użyć ją w naszej produkcji filmowej. I to właśnie Audacity jako program alternatywny może służyć nam do tego celu. Dziś Audacity występuje w wersji 3.6.4 i posiada bardziej rozbudowane narzędzia i filtry służące do edycji ścieżek dźwiękowych. W kwestii samego nagrywania nic tutaj specjalnie się nie zmieniło. Ale co musimy zrobić, żeby nagrywanie w tym programie odbywało się bez żadnych problemów? Przede wszystkim musimy skonfigurować urządzenia wejściowe i wyjściowe. A więc co robimy? Klikamy prawym przyciskiem w ikonę głośnika. Wybieramy ustawienia dźwięku. I tutaj w ustawieniach dźwięku musimy określić, które urządzenie będzie nagrywało ścieżkę dźwiękową. W moim przypadku jest to mikrofon Zalman. Mikrofon krawatowy, który został podłączony do gniazda mini jack mojej karty dźwiękowej w komputerze stacjonarnym. Urządzeniem na odsłuchu będą słuchawki. Słuchawki, które pracują w technologii Bluetooth. I właśnie te dwa urządzenia powinniśmy mieć aktywne. Wtedy będziemy mogli nagrywać audio. Po otwarciu Audacity Wchodzimy w to oto miejsce, a więc w źródła ustawień dźwięku. Klikamy i tutaj możemy wybrać host, który domyślnie ustawiony jest na wartość MME, a następnie wskazać, które urządzenie będzie urządzeniem odtwarzającym, słuchawki bezprzewodowe pracujące w technologii Bluetooth oraz urządzenie nagrywające mikrofon podłączony do karty dźwiękowej. Gdy mamy to wszystko skonfigurowane, a chcemy rozpocząć nagrywanie ścieżki dźwiękowej, przed nagraniem możemy kliknąć w tą ikonę lewym przyciskiem myszy i włączyć ciche monitorowanie. Jak widzicie, u mnie rejestrowany jest pewien poziom szumu. I właśnie ja nagrywam ścieżkę dźwiękową z szumem, a potem przy pomocy narzędzia do odszumiania ten szum zredukuję. A jak to wszystko zrobić, zaraz Wam pokażę. Klikam i rozpocznę nagrywanie. To jest nagranie testowe, wykonywane za pomocą mikrofonu Zalman podłączonego do gniazda mini jack karty dźwiękowej mojego komputera. OK. Zatrzymam nagrywanie. Mam nagraną ścieżkę dźwiękową. Mogę ją rozciągnąć w dół. I powiem tak, że o ile nagrywam swój komentarz, to mam ustawione nagrywanie monofoniczne. A jak sobie nagrywanie monofoniczne włączyć? Jeszcze raz wyświetlam zakładkę ustawienia dźwięku i tutaj mam możliwość określenia kanałów nagrywania. Wybrałem kanał pierwszy, monofoniczny. Na początku nagrania pozostawiłem sobie puste miejsce, czyli zarejestrowałem to, co mówię do mikrofonu i zarejestrowałem również szum, który będę usuwał. Ale przed usunięciem szumu odtworzę całą ścieżkę.
To jest nagranie testowe, wykonywane za pomocą mikrofonu Zalman podłączonego do gniazda mini jack karty dźwiękowej mojego komputera. OK. Słyszeliście szum. Teraz zaznaczam sektor szumu, wchodzę w efekty i wybieram narzędzie usuwanie szumu. Wybieram redukcja szumu i ustalam profil szumu. Następnie zaznaczam całą ścieżkę i jeszcze raz efekt, redukcja szumu i stosuję krok drugi. Redukuję szum. Ja doświadczalnie sprawdziłem, że redukcja na poziomie 18 dB będzie ze wszech miar właściwa. A jak to ustaliłem? Popatrzcie. Kliknę na tej skali i zamienię ją na skalę logarytmiczną w decybelach. I popatrzcie, mój szum ulokował się poniżej wartości 40 dB. I można powiedzieć, że w piku jego wartość oscyluje w granicach 18 dB. A więc taką wartość przyjąłem. Teraz popatrzcie. Klikam w efekt, usuwanie szumu, redukcja szumu i stosuję krok numer 2. Redukuję szum o 18 dB. Te ustawienia są ustawieniami domyślnymi. Ich nie modyfikowałem. Ze ścieżki został usunięty prawie całkowicie szum. Pozostały jakieś wartości szczątkowe, które w tym wypadku nie będą miały znaczenia. Mogę teraz przełączyć ścieżkę, a więc wartość ścieżki z logarytmicznej na wartość liniową. I teraz widzicie, ścieżka jest prosta, a więc nie powinna zawierać szumu. Co więcej, tutaj mam takie piknięcie. Mogę ten rejon zaznaczyć i użyć narzędzia wyciszenia do zera. Ctrl L.
Zrobiłem taki zabieg. Może teraz posłuchajmy tutaj od tego miejsca, jak ta ścieżka będzie wyglądała po redukcji szumu. To jest nagranie testowe, wykonywane za pomocą mikrofonu Zalman podłączonego do gniazda mini jack karty dźwiękowej mojego komputera. OK. Jeżeli chciałbym skrócić nagranie, zaznaczam Delete na klawiaturze, odcinam niepotrzebne wartości. Co więcej, zaznaczę cały dźwięk na ścieżce i użyję kolejnego efektu. Tym efektem będzie kompresor. Kiedyś kompresor miał tylko jedno ustawienie. Teraz ma wbudowane presety. I tych presetów mamy tutaj kilka do wyboru. Ja użyję presetu o nazwie Podcast. Mam wybrany właściwy preset i go stosuję. Po co stosuję tą kompresję? Po to, żeby wyrównać amplitudę fali dźwiękowej i uwydatnić dźwięki ciche, a stłumić dźwięki bardzo głośne. Przez to moja mowa będzie bardziej zrozumiała dla słuchacza. Posłuchajmy. To jest nagranie testowe, wykonywane za pomocą mikrofonu Zalman podłączonego do gniazda mini jack karty dźwiękowej mojego komputera. OK. Teraz jeszcze Wam pokażę jeden sposób. Jeżeli chcielibyśmy zrobić to nagranie, tą ścieżkę bardziej dynamiczną, mogę zastosować kolejny efekt, efekt o nazwie Obetnij ciszę. Należy to wszystko do efektów specjalnych. I tutaj wartość presetu i ciszy ustawiam na minus 50 dB. I już Wam mówię, dlaczego akurat taką wartość wybrałem. Kliknę w skalę Zamienię skalę liniową na logarytmiczną i tutaj zobaczcie. Ta cisza gdzieś do granic 50 decybeli może zostać uwzględniona. I powinno być wszystko ok. Nawet mogę wybrać wartość minus 55 decybeli i też powinno być ok. No i chyba na tą wartość minus 55 decybeli się zdecyduję. A więc efekt specjalne, obetnij ciszę, 55 decybeli. Teraz mamy długość ścieżki 18 sekund po zastosowaniu tej wartości. Ścieżka została skrócona do około 17 sekund. Tak ona się prezentuje. Odsłuchajmy wszystko i zobaczmy, czy nic nam ten zabieg nie wyciął. To jest nagranie testowe, wykonywane za pomocą mikrofonu Zalman podłączonego do gniazda mini jack karty dźwiękowej mojego komputera. OK. Widzicie, taki sposób edycji ścieżki z własnym nagraniem spowoduje to, że nagranie jest odszumione i wyraźne dla słuchacza w każdej fazie jego brzmienia. I teraz taką ścieżkę mogę zapisać, wyeksportować, a więc wchodzę w plik, eksportuj dźwięk, wybieram format, nadaję nazwę i format zapisu to WAV. Klikam eksport i eksportuję. I właśnie w ten sposób przygotowane alternatywne nagranie wykonane za pomocą aplikacji Audacity mogę użyć w swoim projekcie. Może to być doskonała forma komentarzu wygłoszonego do wcześniej nagranego filmu. Warto używać aplikacji Audacity i poznawać ten program. Dziękuję Wam za uwagę.